Witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, przed nami Kina Info. Pewnie widzieliście przed chwilą intro, które tutaj będzie. Moi drodzy, powiem wam, że dzisiaj mam dzień nagrywania, o ile liczymy dzień, powiedzmy od godziny 12 w nocy zdążyłam nagrać Świat według Kiny, bonusowy odcinek na 100 filmików, 5 odcinków Bioshocka, teraz Kina Info, mam jeszcze w planach Świat według Kiny. Dzisiaj jakiś taki gruby dzień. Bardzo dobrze, lubię takie dni. Moi drodzy, parę spraw. Chciałbym poruszyć sprawę live'a. Przyspieszyłam sobie internet. Sprawdzałam, jak chodzi live na Team Fortressie. Znaczy sprawdzałam tak naprawdę z kolegą, także... Ale tak, ogólnie wszystko wychodzi nieźle. Gorzej jest, jak z kimś gadam w grze, bo jest mało opóźnienia. Ale ogólnie bardzo możliwe, że będą live'y. I Drunk Play powinien iść live. Teraz sprawa jeszcze taka, że mam problem z Minecraftem, jeśli chodzi o live'y. Bo ja mam ten taki programik, który się nazywa... A ja mam go gdzieś schowanego. Ale zaraz wam powiem. To jest program z tego, z... On się nazywa Livestream Procaster. I nie mogę przez niego nagrywać Minecrafta. On mi Minecrafta, nie wiem, w jakiś sposób nie czyta jako gry. I no nie mogę tego włączyć. Jakbyście mieli jakiś sposób, to byłabym wdzięczna, jakbyście mi napisali. Moi drodzy, teraz tak, chciałbym poruszyć... Sorry, ale moja rodzina się zawsze śmieje, jak mówię moi drodzy. No ale takie wiecie, to jest takie moje. Plan tygodnia, tak sobie wymyśliłam. Zobaczę, jak mi się uda do tego stosować, bo z tym... Wiecie, jak jest ze mną, ja sobie lubię robić plan, a potem nic z tego nie wychodzi. Ale zakładajmy, że ten plan wypali, bo jest wyjątkowy. Chciałabym to zrobić tak, żeby od poniedziałku do piątku pojawiał się Bioshock, w weekend Kina w kinie. Jeżeli chodzi o Kinę Info, czy też Świat według Kiny, to są takie bardzo bieżące rzeczy zazwyczaj i to się pojawia spontanicznie, dlatego tego nie wrzucam tam w żadne jakieś takie ramy, bo wiecie, ze mną jest różnie. I moi drodzy, jeszcze taka sprawa no, dla chętnych. Jak ja to lubię. Sprawa dla chętnych. Chodzi mi o... Jakby ktoś się znał na znakach wodnych, bo chciałem sobie na Świat według Kiny i na Kinę Info pierdyknąć tego. To się bodajże właśnie znak wodny nazywa. Jakby ktoś był chętny, by mu się nudziło, napiszcie do mnie, ja wam powiem, jak mniej więcej chciałem, żeby to wyglądało i na pewno kolor czarny i zielony.
No i to w sumie na tyle. Dzięki za obejrzenie. Ja to zaraz wrzucam i się biorę za nagrywanie Świata według Kiny. A pamiętajcie pod filmikami łapki w górę, komentarze i subskrypcje mile widziane. Pozdrawiam Was, cześć!